Serdecznie witam. Dzisiaj pokażę Wam mechanizm zamiany tekstu na mowę, a dokładniej tekstu z obrazu na mowę syntetyczną dzięki technologii OCR. Okazuje się, że taką technologię ma każdy w swojej kieszeni. Jest to oczywiście smartfon, na przykład z systemem Android. I dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać możliwości darmowego OCR-a, który pozwoli na przykład osobom niedowidzącym odczytywać teksty z ulotek, książek i praktycznie każdego źródła, na które nakierujemy aparat naszego smartfona. Zaczynamy. Przede wszystkim ta aplikacja wymaga dostępu do internetu, więc musimy mieć albo zasięg internetu z Wi-Fi, albo musimy włączyć dane mobilne. Następnie wchodzimy w ustawienia, po czym ustawienia zaawansowane, wybieramy ułatwienia dostępu, po czym włączamy opcję przeczytaj na głos. Po uruchomieniu tej aplikacji wciskamy opcję ustawienia i tutaj uruchamiamy opcję czytaj tekst z obrazów. Musimy kliknąć dalej i zezwolić na dostęp do obrazu. W tym momencie obraz będzie monitorowany przez usługę OCR i ten obraz, który zaznaczy funkcja, wyśle nam się do chmury, o czym świadczy ta ikonka obok budzika po lewej stronie. I teraz, żeby wykorzystać możliwości drzemiące właśnie w tej aplikacji, uruchamiamy naszą podstawową aplikację aparatu i teraz, mając przed sobą książkę, dowolny tekst, kierujemy aparat, trzymamy nieruchomo, aż nam się wyostrzy, po czym dotykamy ikonę czytania na głos i zaznaczamy obszar, w którym znajduje się tekst.
Ustaw kolumny w taki sposób, aby głośniki wysokotonowe były uważać, żeby dotykać kopulek głośników, ponieważ może. O 3.
I tu możemy też zatrzymywać, ale jak słyszeliście, system nam odczytuje ten tekst, przy czym jego dokładność zależy od tego, jak bardzo nam się wyostrzy obraz w obiektywie aparatu i od tego, jaką ma rozdzielczość i tak dalej. Teraz kolejna kwestia bardzo istotna to generator mowy. Wchodzimy w ustawienia, następnie wchodzimy w ustawienia zaawansowane i wybieramy pozycję język i wprowadzanie. I tutaj musimy zwrócić uwagę na ustawienia funkcji przetwarzanie tekstu na mowę. Wchodzimy sobie tutaj I wybieramy opcję ustawienia przy zainstalowanym generatorze głosu i mamy między innymi takie rzeczy jak zainstaluj dane głosowe. Jak wejdziemy sobie tutaj, szukamy języka polskiego. Tak, szukamy sobie teraz potrójnym dotknięciem sobie tutaj mogę pomóc. O właśnie, to jest kolejna opcja, którą też omówiłem na swoim kanale. I tutaj mamy do dyspozycji różne głosy i męskie, i damskie, także
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
możemy odsłuchać.
To jest przykład syntezy mowy.
To jest przykład syntezy mowy w języku.
To jest przykład syntezy mowy w języku.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
To jest przykład syntezy mowy w języku polskim.
Na przykład zmienimy sobie głos na ten. I teraz po prostu jak sobie znowu uruchomimy aparat, to będzie nam męski głos odczytywał ten tekst, który wskażemy na przykład sobie. Teraz weźmiemy sobie może jakiś inny. Kierujemy znowu aparat na tekst do odsłuchania. Zaznaczamy go.
Technologia kodowania DiVieQ MPEGLAYER3 na licencji firmy Fraunhofer IISI T. Thomson. Nazwa Bluetooth i logotypy są zarejestrowanymi znakami towarowymi. Wszelkie ich użycie przez firmę Panasonic Corporation jest objęte licencją pozostałych.
I tak, moi drodzy, to działa. Z mojej strony to wszystko. Ja Wam za uwagę dziękuję. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania innych filmików z serii Ułatwienia Dostępu. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące właśnie ułatwień dostępu, dajcie znać w komentarzach, a ja postaram się